Cześć, witam wszystkich na kanale Rizzer w kolejnym odcinku gry Ark Survival Evolved. Dzisiaj jesteśmy na serwerze oficjalnym PvE, ponieważ wszedł update do gry, który wprowadził dwa nowe gatunki i jedną nową rzecz, mianowicie piwo. Piwo i pędzenie piwa, można robić jakieś tam swoje alkohole i zdaje się upijać. Nie wiem, do czego to dokładnie jeszcze służy. Update był wczoraj w nocy, w zasadzie dzisiaj, no wczoraj w nocy powiedzmy. No i te rzeczy jeszcze nie są omówione, są też dwa nowe gatunki. Pierwszy z nich to jest Dimetrodon. Jest to taki dinozaur wodny, który żyje na bagnach. Dzisiaj go nie będziemy oswajać, ponieważ wprowadzili też inny gatunek, jest to Dung Beetle. Jest to taki żuczek gnojadek, którego można oswoić, który służy do produkcji fertilizera, czyli tego nawozu do uprawy roślin i też można wytwarzać dzięki niemu olej. On przetwarza odchody, czyli na przykład coś takiego na olej i na fertilizer. One występują w jaskiniach, dzisiaj się zajmiemy ich oswajaniem. Nie jest to chyba trudne, tak mi się wydaje, nie jest to chyba też czasochłonne, ale zobaczymy. Wiadomo, na tych oficjalnych serwerach wszystko trwa dużo dłużej. Dzisiaj do oswajania będzie mi potrzebny, co jest troszkę śmieszne, ale T-Rex. Mogę też użyć innych w zasadzie dinozaurów, ale T-Rex będzie na pewno potrzebny. Będą mi potrzebne jego po prostu odchody, bo im większe odchody, on właśnie, będziemy go tejmować przez podawanie mu odchodów dinozaura, czyli w tym przypadku T-Rexa, ponieważ potrzebujemy duże, znaczy możemy karmić nawet swoimi, ale jakby im większe te odchody, okej, ciężki temat, tym jest to po prostu szybsze, tak? Szybszy jest ten taming. Można sobie zrobić farmę takich żuczków, gnojadków, ja ogólnie będę ją polecał. Dzisiaj pokażę Wam, jak to oswoić, jak to działa, z czym to się je i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi jeszcze o te ważenie piwa, to możemy sobie tutaj wklepać beer, nie wiem na który level, 24 punkty, to też postaram się Wam pokazać, ale nie dzisiaj, bo ważenie jednego piwa, jednej beczki piwa trwa 6 godzin, także jest już noc, naprawdę jest godzina pierwsza, więc chciałbym dzisiaj nagrać ten odcinek, żebyście sobie go obejrzeli w sobotę. Także ja dzisiaj Wam nagrywam, żebyście mogli jakoś tam obejrzeć. Przy okazji chciałbym Wam tylko powiedzieć, bo cały czas pytacie, co z tym Arkiem, co z tym Arkiem. Ostatnio jest dużo mniej odcinków ze względu na to, że po prostu no, w tej grze już zrobiłem wszystko, oswoiłem każdy gatunek to kilkukrotnie, bo nawet Giganoto oswoiłem już 5.
A od miesiąca ponad, no w sumie od ponad miesiąca nie było żadnego jakiegoś konkretnego update'u, który by wprowadzał jakieś tam rzeczy w grze, oprócz może tego Winter Wonderland, który tak naprawdę był gównianym update'em. Także twórcy teraz skupiają się, myślę, głównie na poprawie optymalizacji gry i jakichś tam innych takich no, ważnych rzeczy, ale nowy content nie jest wprowadzany. No zwróćmy chociażby na to uwagę, że wprowadzają żuczka gnojadka, a nie jakieś tam inne gatunki, prawda? Czyli wprowadzają coś, żeby wiadomo było, że coś się dzieje, tak? Więc to mnie, myślę, że o to chodzi. Ja dzisiaj mam już na sobie zbroję, już nie ma tego Wonderland, zresztą już od jakiegoś czasu ci, co na live'ach oglądali, powinni to wiedzieć. Weźmiemy sobie jakiegoś tego T-Rexa. Aczkolwiek T-Rexy to jest rzecz dość żałosna w dzisiejszych czasach. Przed chwilą farmiłem moim Carno, tym takim kozakiem, alfa, nie Alfa Carno, tylko Arcano Antychrystem, ci co oglądali to wiedzą. I zbierałem mięso nim i powiem wam, że gość, który miał 2,5 tysiąca melee damage, ma teraz 500 damage'a i powiem wam, że nawet to mięso to się ciężko zbiera. Jedną Argentiwę na 40 levelu musiałem uderzyć kilka razy. Także no, ten update mi się osobiście bardzo nie podoba, jest bez sensu, bo gra nie jest trudniejsza, bo to nie o to chodzi, naprawdę. Nie ma wyzwań, tak jak i nie było. W zasadzie jest łatwiejsza, bo Giganoto są słabsze. Tylko po prostu jest bardziej męcząca, bardziej uciążliwa. Ja w ten sposób odbieram ten update. Jeszcze taka jedna informacja, może nie wiem, nie wszyscy wiedzą, jest nowe logo na kanale. Zapoznajcie się z nim, żebyście pamiętali, żebyście wiedzieli, że to jestem ja. Bo dzisiaj, znaczy od kilku dni jestem już pod tym logiem i będę na pewno przez długi czas jeszcze pod tym logiem występował. I zachęcam Was też do oglądania innych serii. Jeżeli lubicie Arka, to na pewno polubicie też Hurtworld, ponieważ to jest również survival. Niedługo Hurtworld, seria już zostanie skończona i zabiorę się za jakąś inną, podobną, być może za Rusta. Rusta jeszcze muszę określić, ponieważ Rust jest grą bardzo, bardzo kooperacyjną. Tutaj trzeba robić potężne gildie, triby, żeby po prostu codziennie ta baza nie została rozwalana. Niedługo zrobię też odcinek informacyjny, co się dzieje i tak dalej. I proszę Was o jakieś tam lekkie zaprzestanie tego spamu odnośnie tego Arka, bo słuchajcie, no po prostu na PvP też już Wam zrobiłem bardzo dużo odcinków, prawda? A wy też kiedy odcinek z PvP, odcinek PvP, nie ma odcinków, ponieważ kolejny serwer PvP został zamknięty, tak? Tam gdzie miałem te wszystkie giga, no to serwer został zamknięty. I uwierzcie mi, że budowanie po raz setny metalowej bazy Naprawdę nie jest czymś fajnym. Ja już jestem bardzo zdenerwowany ogólnie na tą grę. Szkoda, bo tam miałem już osiągnięte naprawdę dużo, miałem bardzo potężną bazę, już byłem w zasadzie ustawiony, no i zamknęli ten serwer, tak? Ci co jeszcze nie wiedzą, to niech się teraz może dowiedzą. Od razu mówię. I ogólnie, słuchajcie, od gry odchodzi bardzo dużo osób. Po prostu każdy już tą grę mocno przerobi. Ja mam 1000 godzin, słuchajcie, w tej grze. Także dajcie mi luz i proszę was bardzo, żebyście dali szansę innym seriom. Przejdźmy do tego oswajania. Tutaj obok jest jaskinia i tam, mam nadzieję, znajdę te żuczki gnojadki. Mam nadzieję, że są zrespione. Nie wiem, czy one występują w grupach, czy nie. Oswajanie jest... O właśnie, muszę jeszcze wodę wziąć. To od razu wam powiem i zaraz tam wrócę. Oswajanie jest używane, nie używamy przemocy, czyli nie usypiamy ich, nie karmimy i tak dalej, tylko podajemy im te odchody, tak jak na przykład małpie podajemy jagody i tak dalej, czyli bez przemocy tak zwanej, tak to się nazywa tutaj ta metoda. Dobra, pauza, zaraz do Was wrócę, jak już będę przy tej jaskini. Dobra, jesteśmy już przy jaskini, jeszcze tylko chciałem powiedzieć, że seria PvP ogólnie będzie kontynuowana i będzie kontynuowana z moimi kolegami, już ci co byli na live to wiedzą. Mamy już jedną bazę zbudowaną na serwerze PvP i postaram się tam nagrać kilka odcinków, mam nadzieję, że oni też wezmą udział. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Tutaj zostawiam mojego... Czemu ty jesteś taki... A w sumie, co to za różnica? To tutaj zostawiam T-Rexa, pójdę po te żuczki, do niego będę musiał przybiegać, żeby wziąć od niego odchody i karmić tego żuczka gnojadka. Mam nadzieję, że one nie są jakoś głęboko, bo jeżeli będą głęboko, to po prostu nie zdążę. Muszę zapauzować, bo zaraz będzie mega lag po wejściu do jaskini. Okej. No w ogóle nie był jakiś taki jak zawsze. Może dlatego, że komputer jest po resecie w zasadzie niedawno robiony. Także nie było takiego laga jak zawsze. Zawsze jest taki naprawdę, naprawdę dość ciężki, uciążliwy ten lag. Miałem nadzieję, że będą gdzieś tutaj blisko. Niestety ich nie ma. Boję się, że może nie są jeszcze zrespione. No i kurczę, zaczną się zaraz te nietoperze, skorpiony. I zapomniałem też jednej rzeczy, mianowicie Stimberries. O, w piździec. Nie lubię tych cholerników. Patrzcie, jak mięsa jest mało. Pamiętacie, kiedyś tutaj było tyle, kurczę, mięsa w tych jaskiniach. Moje dinozaury głodują. Powiem wam, że moje dinozaury pozdychają, bo ja nie mam czasu, żeby codziennie latać 2 godziny zbierać mięso dla nich. To jest moim zdaniem niedorzeczne po prostu, dlatego ta gra po prostu już jest bardzo, bardzo, bardzo męcząca. Dlatego odradzam wszystkim widzom, dużo osób mnie pyta, czy warto kupić Arka. Odradzam wszystkim kupno Arka, bo to jest po prostu gra dla no-life'ów. Polecam wam tą grę po prostu Oglądać, tak. Nawet nie chodzi o to, żeby oglądać u mnie, po prostu jest lepiej ją oglądać niż samemu grać, bo ona po prostu jest stworzona z myślą o osobach, które mają miliard tysięcy czasu. Muszę też zwracać uwagę, żeby mnie te chujstwa małe, przepraszam za wyrażenie, nie uśpiły. Znaczy duże w zasadzie, bo to są też duże, jeżeli chodzi o węże, prawda? Póki co nie ma żuczków gnojadków, niedobrze, to jest po pierwsze. Po drugie, żałuję, że nie wziąłem też kota. Okej. Dobra, uciekłem w ślepy zaułek. GG. Dobrze, że mam ulepszoną zbroję. Ale też niedobrze, bo naprawa jej kosztuje około 200 metalu wszystkie elementy, a już widzę, że mam troszkę podniszczoną. Chciałeś mnie zaspermić? No i się udało. Coś nie ma żuczków gnojadków. Ten twój kolega tam żyje? Holy fuck you, man. Fuck you, dude. Kurde, wiecie co? Ja tu muszę przyjść kotem, bo za dużo tego tak machać dzidą. Nie będę wam tego wszystkiego pokazywał, bo już 10 minut filmu, a jeszcze żuczka nie widzieliśmy. Póki co, sprawa wygląda tak, że wróciłem tutaj kotem, spoko, wybiłem tą jaskinię prawie całą, spoko, update, nie chcę nic mówić, ten nerfiący, po prostu ten kot ledwo w tej jaskini się utrzymuje. Nie, nawet nie dlatego, że skorpiony są silne, nie dlatego, że silne są węże, pająki i tak dalej, ale dlatego, że są cholerne nietoperze, których się nie da zabić, bo po prostu one latają i nie jesteśmy w stanie zabić tych nietoperzy, bo kot jak je atakuje, to kot nie zadaje im żadnego damage'u. I jak mam zabić takiego setnego nietoperza, który ma dużo HP, no to jest jakiś po prostu głupota totalna. Już nie mówiąc o tym, że te leczenie tych dinozaurów na każdym rogu muszę go leczyć, leczyć muszę mu 2000 życia. Mięsem, którego on nie zdobywa nawet z tych dinozaurów, bo oczywiście wypada jakieś dziesięciokrotnie mniej mięsa po tamtym update'cie ostatnim z nerfem. Nie wiem, czemu nie obejrzeliście, dużo osób nie obejrzało tego odcinka i później się będę się zastanawiać, czemu nie ma Arka. To zobaczcie, ile tego mięsa wypada z Argentivy. To może to wam odpowie na pytanie. Zobaczcie z tego. Patrzcie, jak kot, mój kot na 200, na 200 levelu nie może zabić cholernego z tego. 14 mięsa, normalnie wypadało 30, 40, coś takiego. Kot ma teraz 1800, 350 tego damage'a. Kiedyś miał damage'a No żeby nie skłamać, prawie 1800, coś takiego. W ogóle zmienili coś z tymi odchodami, one teraz dłużej mogą wytrzymać, bo tutaj widzę, że 2 godziny 40 minut mam, także sporo. Wybijam respa, więc poczekam, aż tam się może odrespi i będzie nowy resp. To może wtedy się pojawią te żuczki gnojadki. Mam nadzieję, że w tej jaskini... Myślę, że jest napisane, że występują w jaskiniach, więc domyślam się, że we wszystkich. Poczekamy, zobaczymy. Cześć, słuchajcie, jest już trzeci dzień po update'cie i nadal nie mogę znaleźć tego żuczka gnojadka. Jestem naprawdę bardzo tym zdenerwowany, bo nie ma go w żadnej jaskini. Byłem w kilku jaskiniach, w żadnej nie ma. To jest naprawdę żenująca sytuacja, że twórcy wprowadzają update i nie ma nigdzie tych nowych dinozaurów zrespionych. To jest jakaś totalna porażka. I nie ma też żadnej informacji, nawet jak oswoić, ile czasu to trwa, bo na przykład nie każdy chce odkrywać, że weźmiesz jakiegoś tam żuczka gnojadka i się okaże, że on będziesz musiał go oswajać 10 godzin, bo nikt nie chce mieć jakiegoś tam gównożercy i spędzić przy tym 10 godzin. I jest to naprawdę ogromny problem twórców moim zdaniem. Grę kupiło 2 miliony ludzi, a teraz gra już tylko 40 tysięcy. Ludzie po prostu odchodzą, bo twórcy robią ogromny, ogromny błąd moim zdaniem, nie szanując swoich widzów i ich czasu po prostu. Chcą, żebyśmy siedzieli po 10 godzin dziennie minimum w tej grze, no także jest ogromna lipa. Ja się przeniosę teraz na serwer PvP, bo chcę wam po prostu pokazać nowego dinozaura, bo mi spamujecie kiedy nowy, kiedy nowy, kiedy nowy. Dlatego postaram, mam nadzieję, że na tym PvP będzie i oswoimy go sobie. A w następnym odcinku oswoję tego Dimorphodona, żebyśmy... Oj, nie o to chodziło. Żebyśmy też zobaczyli jego statystyki. Także zaraz do Was wracam już na serwerze PvP, tym, na którym gram z kolegami. Dobra, jestem już na serwerze PvP. Sorry za tą grafikę, ale coś tu się musiało zepsuć. Ale jestem już w jaskini i jest ten żuczek gnojadek. Widzicie, bez kitu, nie? I na PvP jest, bo po prostu admin zrespił te dinozaury, a na oficjalnych się one nie respią, bo trzeba jakiś tam wybić respy i tak dalej. Dobra, czekajcie, bo jest tutaj ten żuczek gnojadek. Nie wiem na jakim levelu. Ja prawie tutaj też zdechłem. Dobrze, że mam tą Argentivę. I teraz tak. Żeby go nakarmić, on podobno miał mnie ścigać. Nie wiem, czemu mnie nie ściga. O dobra, ściga mnie. I jak się zmęczy, wtedy mogę mu podać te jedzenie, czyli tą kupę. Czekajcie, jak to działa? Chyba jest lag. A może i nie ma. Tam przed chwilą miałem wyświetlone, że coś mogę z nim zrobić. Nie wiem, czy muszę go zaatakować.
Czy co ja muszę zrobić? Ale mały. Myślałem, że będzie większy taki, a jest taki malutki. Więc może ja go po prostu przeoczyłem. O, jest. Jem. Je, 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 je. Zjadł kupę. Zjadł kupę. Teraz nakarmię go swoją. Idzie za mną. Teraz tak, ty na pasyw, ty na pasyw, ty na pasyw. I do momentu on musi mnie gonić, aż się zmęczy i wtedy będę mógł chyba podać mu drugą. Bo wcześniej było napisane tam na Wikipedii, że trzeba używać tego bug repellenta, czyli tego środka na owady, ale nie trzeba. Nie mogę mu jeszcze podać. Dobra, goni, goni mnie. Chodź tu, żuczku, gnojadku. Chyba będę mógł go podnieść Argentivą albo na ramię z takim kupalem łazić. Ale wygląda naprawdę fajnie. Fajnie by było mieć dużo ich. Naprawdę fajnie by było mieć dużo takich żuczków, gównojadków. O, o, o. Jeszcze masz do mnie problem? Ja może muszę podać, wiecie co? Przed nim musi być. On jest jakiś dziwny. Wydaje mi się, że to coś jest z serwerem jest. Ogólnie je się oswaja szybko. Tak jak tutaj widzicie, że połowę dałem, i znaczy dałem jedną <laughs> kupę średnią, bo to jest też ważne, jakiej wielkości dajemy. I połowa jest. To nie oznacza, że na oficjalnych byłoby dłużej, ale na oficjalnych też jest szybko, bo gdzieś tam przeczytałem, że 5 minut na 16 level na oficjalnym, jeżeli używamy dużych odchodów. Jesus, jak to brzmi, nie wiem, po prostu strasznie. Wait until it's hungry again. Dobra, to jeszcze chwilkę trzeba poczekać. Fajnie wygląda. Straszna lipa z tymi serwerami oficjalnymi. Nie wprowadzają tego dinozaura, a nawet go kurde nie ma. Naprawdę już jest 3 dni po update'cie, nie? Ja ten odcinek nagrywam kolejny dzień już. Wstałem i nagrywam. O! Dobra, ale jeszcze będę potrzebował jeden. Może ty mi pożyczysz, co? Kupę. Dobra, zrobił. Dawaj. No to jest kupa. A nie jakieś tam. Czy to było medium mammal animal? Dobra.
Także wygląda fajnie, chciałbym mieć taką armię. I teraz Wam powiem, co one dokładnie robią. One zamieniają, tak jak chyba już mówiłem, tak? Fertilizer, czyli znaczy zamieniają odchody w fertilizer i paliwo. Po oswojeniu możemy do niego włożyć na przykład tak, małe, średnie i duże. I za to i po 15 minutach dostaniemy za to 6 fertilizera i 12 oleju. Zresztą będę, oczywiście Wam to zaraz pokażę po oswojeniu go. I jest żuczek gnojadek, you have tamed a Dung Beetle. Okej. Oczywiście nie można na nim jeździć. Chociaż nie jest przekreślone. Nie, no nie można. Zobaczcie, jaki on jest mały. Czy można go wziąć na ramię? Nie można. Dobra, ja go zabieram do bazy. To od razu Wam pokażę bazę też na PvP, jak nasza wygląda. Jest zrobiona w tym samym miejscu, w którym już raz bazę PvP robiłem. Także zaraz do Was wrócę i pokażę oczywiście jego zastosowanie. Dobra, jesteśmy już przy bazie. Także jest w tym samym miejscu, co kiedyś, nie wiem czy pamiętacie, na PvP. W tym samym miejscu, co w zasadzie atakowali mi tą bazę, zniszczyli mi tą bazę chyba z 5 razy. Ale to jest w zasadzie dobre miejsce. Mamy już bazę zrobioną z metalu, mamy już też safe, więc na razie jest bezpiecznie. Póki co raz nas okradli, ale wtedy mieliśmy jeszcze bazę z kamienia. Poza tym tutaj moi koledzy budowali i niestety nie zastosowali tych technik, o które ich prosiłem. Także tutaj łatwo było się wkraść. I teraz tak, zrzucamy naszego gościa. Zobaczmy, jak on tutaj wygląda. Całkiem fajnie. Ja w ogóle zrobię restart gry. Zaraz do Was wrócę, bo ta grafika nie chce się coś poprawić. Zobaczcie, jak to wygląda, jak jakiś szajs. Dobra, grafika już polepszona. Zobaczmy, jak działa u niego zastosowanie tych kupali, czyli robienie oleju i nawozu. Ogólnie ten nawóz rzeczywiście niefajnie się robiło w tej grze. Poza tym trzeba było czekać godzinę na jeden fertilizer, a tutaj możemy zrobić kilka w ciągu 15 minut, więc zobaczymy, jak to jest. Ja muszę zebrać teraz każdy rodzaj, nie wiem, no kału, tak, no bo to jest kał. Kurde, no nienawidzę o tym gadać w ogóle, bo dla mnie to jest taki beznadziejny temat, obrzydliwy, że nie wiem w ogóle, co mam mówić, no. Muszę zbierać tutaj te sraki i karmić tym, masakra. Tutaj potrzebuję każdy rodzaj, więc duże, średnie i małe. Ludzkie liczą się oczywiście jako małe. What the fuck?
Dobra. Tam jest duża, więc chcę zjeść. Znaczy ja nie chcę zjeść, ale nasz mały chce zjeść. Dobra, czekajcie, bo zanim ja tam wskoczę, trochę minie czasu. Dobrze, i teraz tak, wrzucamy do niego różne rodzaje nawozu. I robimy tak, medium, medium, small i large. Możemy, widzicie, on ma bardzo mało kapa, więc trzeba na to zwrócić uwagę. Ogólnie można wrzucić na przykład tylko duże, bo z dużych jest najwięcej, ale jeżeli wrzucimy trzy różne, to wtedy trzy różne zrobią się w ciągu 15 minut, a jeżeli wrzucimy, musimy oczywiście dać go na wandering, żeby on sobie chodził przez te 15 minut. Jeżeli wrzucimy trzy takie same, to wtedy one się kolejkują, czyli one się zrobią w ciągu 45 minut, więc najlepiej jest dać trzy różnego rodzaju. No chyba że po prostu nie jesteśmy przy nim, jeżeli na przykład idziemy AFK, no to wtedy jak najwięcej i jeżeli chcemy, żeby mógł więcej robić, to będziemy musieli po prostu dawać w kapo, bo widzicie, on ma 6 i 1, czyli nawet trzy takie się nie zmieszczą, zmieszczą się, no w sumie to się chyba nawet nie zmieści, to się nawet nie zmieszczą jakieś tam dwa medium, jeden duży. Dobra, za 15 minut do Was wracam. Dobrze, słuchajcie, już minęło te 15 minut i rzeczywiście w żuczku mamy 12 oleju, raz, dwa i 6. I 6 fertilizera, czyli rzeczywiście to działa, zajebista sprawa w sumie. Jeżeli chcemy sobie robić te nawozy, możemy wkładać, mieszać różne tam rzeczy, no ale to jest najlepszy sposób, najszybszy, czyli wrzucamy jeden mały, jeden średni i jeden duży i wtedy będziemy mieli właśnie najwięcej. Czyli 12 oleju. Jak mamy taką farmę tych żuczków, no to wiadomo, że trzeba ich oswoić więcej, żeby to jakoś fajnie grało ze sobą. On ogólnie fajnie wygląda, bardzo wolny jest, czekajcie, ja go zawołam. Bardzo, bardzo wolny. Dziki był szybszy. Także jak widzicie, on jest taki naprawdę żółwiowate ma tempo. Nie wiem, czy nie jest przeciążony, może jest przeciążony. Czekajcie, zabiorę mu to. Nie, no nie może być, bo jest tylko 0,4, więc trudno, żeby był przeciążony. Także mamy nowy gatunek. Postaram się, żeby w poniedziałek był drugi gatunek i tą beczkę też w międzyczasie jakoś postaram się zrobić z piwem i te piwo wam pokazać. Także pamiętajcie, jeżeli jesteście nowi, to wrzućcie suba, bo na pewno będzie jeszcze trochę odcinków z Arka. I teraz tak ważna sprawa. Jeżeli często pytacie, czy będzie dzisiaj odcinek jakiś, wejdźcie po prostu na Facebooka, dołączcie na Facebooku i będziecie mieli tą informację. Codziennie piszę wiadomość, codziennie jak wstawiam jakikolwiek film, na Facebooku piszę, że dzisiaj, czy dzisiaj będzie, jaka gra dzisiaj będzie.
Pamiętajcie, oglądajcie inne serie, dajcie im szansę, obejrzyjcie chociaż jeden odcinek, bo naprawdę warto. Jeżeli Wam się nie spodoba po pierwszym odcinku, to wtedy jak najbardziej rozumiem. Oglądajcie serię Hurtworld, bo jest bardzo fajna i to jest seria, która ma naprawdę już bardzo dużo wyświetleń. Kolejna sprawa. Wbijajcie na live'y, bo na live'ach jest zajebiście. Mam już też partnerstwo Twitcha, live'y są bardzo często, 3-4 razy w tygodniu, także wiecie, ja robię live'y po 6 godzin, także robię nie dość, że filmy, to jeszcze live'y dla Was, także zapraszam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj to już wszystko, bardzo dziękuję za oglądanie, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, skomentujcie, czy wolicie na przykład najpierw piwo, czy najpierw tego nowego dinozaura, chociaż raczej odpowiedź jest oczywista. No i mam nadzieję, że rozumiecie to, co Wam dzisiaj na początku powiedziałem. Po prostu w Arku jest 1000 godzin już przegrane i pokazałem Wam naprawdę każdą możliwą rzecz. Jeszcze na pewno będzie trochę odcinków i oglądajcie też Ark na modach, bo niestety odcinki z Arka na modach ogląda niewiele osób, a naprawdę są fajne, pokazuję Wam rzeczy, które nie są jeszcze dostępne w grze, a na pewno kiedyś będą, bo twórcy wprowadzają mody powoli do gry, czyli do życia i ogólnie twórcy robią bardzo dużo konkursów dla moderów, można wygrać po kilkadziesiąt tysięcy dolarów, bo oni po prostu nie mają za bardzo pomysłów, a moderzy mają zajebiste pomysły i robią im to w zasadzie za pół darmo tak naprawdę, bo oni muszą i tak zatrudniać grafików, programistów i tak dalej. Więc te rzeczy, które ja Wam pokazuję w modach, bardzo możliwe, że kiedyś zostaną wprowadzone. Dzięki bardzo, trzymajcie się, na razie, cześć!